Witamy w kolejnym odcinku repertuaru, gdzie jak zwykle prezentujemy Państwu nasze najciekawsze propozycje programowe. Jutro od siódmej zaczynamy pasmo dla wszystkich pasjonatów myślistwa i strzelectwa. Zaczynamy od magazynu łowieckiego Dasz Bur, w którym to Przemysław Malec zabiera nas w podróż po najpiękniejszych terenach łownych w Polsce oraz przedstawia najciekawsze nowinki przydatne każdemu myśliwemu, zawodowcowi, jak i całkowitemu nowicjuszowi. Daszbur rozpoczyna pasmo strzeleckie jutro o siódmej, a zaraz potem, bo o siódmej trzydzieści będziemy przyglądać się strzelectwu sportowemu w programie Strzeleckie A B C. Jest to program, w którym wyjaśniamy zagadnienia związane z tą dyscypliną sportu od samych podstaw. Pasmo strzeleckie jutro od siódmej w telewizji T V R. Zapraszamy na magazyn łowiecki Daszbur oraz Strzeleckie A B C. Od dziesiątej przygotowaliśmy propozycje, które na pewno przypadną do gustu wszystkim paniom. Zaczynamy od Ogrodu bez tajemnic, w którym Ela Smolińska w merytoryczny i konkretny sposób podpowiada, jak zadbać o swoje przydomowe ogródki. Mnóstwo zieleni, informacji i wiedza, która przyda się każdemu ogrodnikowi, czeka na Państwa w programie Ogród bez tajemnic. Zaraz potem, bo o dziesiątej dwadzieścia pięć rozpoczynamy aktywny wypoczynek przed telewizorem z T V Trenerem. Każda kobieta przed letnim wyjazdem marzy o płaskim brzuchu. Właśnie dlatego zapraszamy do wspólnych ćwiczeń i dobierania odpowiedniej diety z telewizją T V R i T V Trenerem. Pasmo dla kobiet w telewizji T V R jutro od dziesiątej. Zapraszamy na Ogród bez tajemnic oraz program T V Trener. Od trzynastej coś dla prawdziwych mężczyzn, jednak panie na pewno też mogą zainteresować się tematyką motoryzacyjną. Punktualnie o trzynastej startujemy z pojemnością dwa czterysta, w którym Puzon z Karolem zawsze z humorem i dobrą zabawą prezentują największe, najmocniejsze i najdziwniejsze maszyny rolnicze. Następnie pora wyruszyć na bezdroża z programem Auto w terenie. Dowiemy się, jak używać wyciągarki, jak przeprawić się autem przez rzekę i ile radości może płynąć z napędu.